Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Boś bosiem, ale rankedzik w areny trzeba zagrać, żeby nie było, że porzucamy całkiem herosowy content. Także mamy giereczkę z Adaxem, a właściwie Adaxem kropka P L. Generalnie pingnąłem, zgłosiły mi się instant dwie osoby w tym samym momencie. No i w sumie jak wybrać? No to nagrywamy dwa odcinki, prosta sprawa. I co my mamy w matchupach? Syf. To jest ok, to jest syf, to jest syf, to jest syf i te są ok. Czyli któryś z tych weakside'owych bardziej wypadałoby zostawić, nawet trzeba zostawić, będzie na niego pięćdziesiąt procent. I ja myślę, że zostawimy sobie to, chociaż jest to dosyć okrutny matchup dla Dunga. Może spróbujemy jakieś taczki z Summonem, czy inne dzikie rzeczy. Destra z Summonem. Yy, ta, Destra z Summonem, Destra z taczką. O to mi chodziło. Ale zobaczymy. No i się polosowało. I jakby to ugryźć. No Kara Boska z dużym statem też czasem jest w stanie tutaj pograć. Problem jest taki, że jak ork wyjdzie z dużym statem, to nawet ta Kara Boska z dużym statem to... No, nie bardzo, nie bardzo. Zostawmy sobie Jacę, chociaż to jest też Scimitar Sorgal, oni nie są najlepsi. Kythra, Ruina, Wajszanik. Można nawet tą Ruinę spróbować? Byle nie Kythra, Wajszanika też przeżyje. Gota i Hagaszka, Gorszak to ich zdecydowanie. Urgatka, Telsek, Kurok, byle nie Kurok. Shakarukan, Kujinka i tak zwany król debili, czyli Kilgan. No to zdecydowanie to bym wyrzucił i liczył na to, że nie będzie Kuroka, a zresztą sobie jakoś spróbujemy poradzić. Ty, sam se wyrzucił. To zabierzmy mu tego Kuroka. Kilgan może coś ten? Że Kilgan to ja balisty nie zagram, okej. A, Shak-karukat, czyli w sumie najlepszy z tamtej trójki, u mnie Kythra, czyli najgorsza z mojej trójki. Klasa. Co my tu mamy? No jakiś def, jakieś S P, jakaś wiedza, coś. Dobra, w gildii kulka. Ciekawi mnie, jak sobie radzi full kulka Destro Dung. Bardzo dawno tego nie spróbowałem. Mam wrażenie, że radzi sobie źle, ale spróbować można. Co my tu mamy? Całkiem okej, chociaż ten pierek na Dungu to taki sobie. Co my mamy tutaj? O, tu jest dużo defa. Jakiś moral, jakieś S P, są buty ze speedem. Nie, loga mnie nie interesuje. No tu mamy ewidentnie mówienie graj Destro.
Obniżka morali przeciwnika, dwie tarcze też, trzecia w zamku. W ogóle nie mam smoka w zamku. To już jest na minus, bo ten secik smoczy zawsze bardzo pomaga. Kusi mnie ta kulka, szczerze mówiąc, tak full kulka z zapłonem. Przecież nie rozbije, prawda? Prawda? Warlock, o, dokładnie, coś takiego, tylko że zamiast logi byśmy zagrali... Co my byśmy zagrali zamiast logi? Hmm. Dev tutaj nie odda, to od razu mówię. Kusi mnie dopiąć taczkę, ale to jest wtedy dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć talentów, z czegoś trzeba zejść, wtedy trzeba zejść z Sorca i nawet to nie starcza, więc nie ma niestety w tym wariancie. Z tych trzech by trzeba zejść wtedy dwadzieścia trzy, ewentualnie się da, ale raczej nie. Resourcefulness i dobrać klatę w zamku albo tarczę, nie, tarczę mamy. Albo po prostu to i idziemy na lewo i co się stanie, to się stanie. Defa jak mi da, to ja chyba i tak opluwam. Więc dobijmy sobie tak i spróbujemy pójść na lewo. Ewentualnie jakieś perki z Sorca, coś. A jeśli... A może by tak def, ale z bastionami? Hmm? Jest to jakaś opcja. Oświecenie może zostać. Szpiluniro tak zwany. Yy, wzmocnione potrzebne. Mogę zejść raz z oświecenia, zobaczyć, co się polosuje. Ok, to mogę jeszcze raz tak zrobić. Ok. No nie wygląda to dobrze, szczerze mówiąc. Widzenie i teraz cały czas lewy dolny zapycham. Jest mroczne objawienie, jest destro. Podbijamy też to destro, szukamy tutaj teraz perków, które nas interesują. Nie dało, ok. Schodzimy z destra w takim razie i z powrotem. Mistrza ognia i łysego szukamy. Mistrza ognia i łysego. Jest mistrz ognia, dobra. Cokolwiek dały te rolki. Podbijamy to. No i super. Dobra, jest łysy. Tu tajemnice. No i pytanie. Czy ja upycham się tym defem z bastionem? Bez tego laczka. dwadzieścia cztery. Ja muszę wtedy iść na środek. Wydaje mi się, że nie? Boję się też trochę wziąć tego sorca. Bo tutaj mam trzy różne rzeczy. I co jak mi ten zapłon nie wróci?
Da mi tego sorca, co nie? To nie? Dobra, jest ten sorc. Mamy build jak trzeba, możemy iść na lewo, wyrzucamy dwa tysiące za to. Tak, bo ja tego nie chcę. Ja wolę sorca lepszego. Gramy po prostu full destro. Testujemy, jak to działa obecnie w orka. Spoiler, nie działa pewnie. Plus do defa, to ja podziękuję. Wolę sobie zostawić te dwa koła. Dobra, mamy czternaście, osiemnaście, tu jeszcze trzy, cztery, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery. No dwadzieścia cztery to nie jest jakoś wybitnie, tak szczerze mówiąc. Z plusów i miecz smoka, i tarcza kryształowego lodu jest u mnie, więc nie będzie miał jakichś dzikich odporności na destro. A dwadzieścia jeden w ogóle, bo tych nie zakładamy. Trudno, sprzeda się to u złodzieja. Yy, many więcej nie potrzebuję. Weźmy atak S P. Czemu atak, a nie defa? Bo te dwa defa mi nic nie zmienia. A jeśli ja wezmę tutaj atak, to po przepaleniu pancerza jest szansa na jakieś dobre obrażenia z jednostek też. No, high roll, high roll jakiś u złodzieja. No, traf w niego. Okej, to jest dobry złodziej. Czy ja miałem grady? Chociaż no, gram zapłony, to tak średnio bym chciał grać grady, szczerze mówiąc. No mam niby grady, mam niby kolce, ale mam też smocze budki. Mi się wydaje, że ja w ogóle oba te bym chciał. Levela to ja nie potrzebuję, także siomnie z tym i siomnie z tym, to dla pewności jeszcze zostawię. Okej, to co mnie najbardziej interesuje, to buty, klata i w zamku jeszcze różdżka. I to jest wtedy dwadzieścia dwa tysiące. Czyli ja nie muszę sprzedawać tej sakwy, ja mogę wbić level. Co mi ten level z Sorca może dać ciekawego? Niezbyt, niezbyt, niezbyt. Chyba żebym wbił dwa levele i wtedy to, i to jest dodatkowe dwa S P, to nie jest wtedy głupie. Nawet ten mroczny rytuał nie jest taki zły. Więc ja chyba wezmę ten level i kupię tak, budki, klatę i różdżkę w zamku. I w tym momencie robi nam się dwadzieścia dziewięć S P, co już jest całkiem solidną liczbą. To zmienia fakt, że dalej na wjazd po prostu przegrywam, na krzykacza raczej przegrywam. W sensie tutaj tempa nie będzie z mojego bocha. No i oczywiście tragedia tutaj.
Weźmy atak i z następnego level upa jakby dało to taktę. I wtedy blokujemy mu część wjazdu. To nie jest taki zły pomysł z tym. I tu kupujemy kijek. Proszę bardzo. To jest tak, smok czerwony, matrona strzelająca, hydra głębinówka, chociaż może kwasówkę? Jaszczur z bombą, minos twardy, biegaczka szybka, wajszanik trujący. Zastanawiam się nad tymi dwoma. Jaszczur z bombą raczej zostaje, jak hydra. dziesięć, dwanaście, a ta ma osiem, czternaście, dwadzieścia siedem. Nie, zostawiłbym głębinówkę. Smok, matrona, hydra, chyba od dołu po prostu lecę. I tak większość kupię, no. Kilku krów nie kupiłem, kilku wajszaników i kilku biegaczek, jest ok. Jest trzydziestka S P. No to całkiem dało. Jest też jedenastka ataku, więc ja wcale nie będę aż takich małych obrażeń robił w mele. Jedyne co, no to będę one-shotowany. Jest ta takta, to świetne. Machiny wiadomo, bierzemy. Nie wiem, czy te budki na ziemię nie były dobrym rozwiązaniem, ale chyba trzymamy się kulki. O, w ogóle szybciej niż przeciwnik. Dobra, trochę przytrzymałem, bo odpisywałem jeszcze na Discordzie. Mamy... Cholera wie co z tym pogrzebaczem. Jakby był drugi pogrzebacz, w sensie jakby był rębacz, to bym powiedział, okej, to jest wjazd, ale w takim wypadku to ja nie wiem. No, oprawca to mnie porobi mocno. Chodzi tak, oprawca, wiwerna, cyklop, acent strzela. Okej. trzydzieści jeden S P, to jest całkiem dużo. Ta wzmocniona kulka to pod osiemset będzie biła, tak mam wrażenie. dwadzieścia, trzynaście, cztery, siedem, trzy. Zablokowałem mu taktę. Świetnie. Ma koronę smoka, to widać po baliście. Teraz tak, minus z hydrą, pilnujcie matrony. Przytulmy do nich smoka. Jeździec tutaj. I biegaczka tu pod jakieś zastawki, wajszanik do rogu. Myślę, że coś takiego gramy. Ta matronka też jest ważna, ona też będzie robiła jakieś obrażenia. Ile on ma defa? trzynaście. No to nawet coś tam powinienem go bić. No, coś tam, dokładnie. Nie ma lotnego. Okej, okej, dziwne. Sieknijmy mu tu. Ile to wiwerna ma? siedem. To ona też mi nie wejdzie. Ej, to super, naprawdę. Ja mam w ogóle orła, to możemy sobie przepatrzeć. Okej, set smoka z siekierką, co my tu mamy? Empatię. Chroń nas wszystkich. Taki trochę nijaki ten ork, bym powiedział. Gniew hordy. Czyli wypadałoby tu gdzieś sieknąć.
Jeden obrony. No a po co mi więcej, jak ty i tak mnie będziesz bił mocno. Okej, slowek tutaj. Ten i tak chyba wchodzi, bo on ma... Nie, on też ma siódemkę w ogóle. Okej. Okay. Może zwaitujmy jednak. Na prostej wajszanik, tak? Mm, nie wiem, czy tenta bym nie chciał struć odrobinę. Można było też cyca, żeby mu szał zdejmować na przykład. No i kulka tu na razie mi siedzi najbardziej. Chyba że on się poprzesuwa jakoś. Nie oszukujmy się, obrażenia z jego strony będą naprawdę duże. Mogłem w ogóle w mele wajszanikiem go uderzyć, zdjąć kontrę i potem poprawiać rzeczami. Ale ja prawdopodobnie tutaj waituję niemal wszystkim. W matronkę, spodziewane, równe siedemset. Ile ja zabiłem centów? Jednego. Czyli siedemset. Ej, ta balista to niemiła akurat. W tym wypadku gram kulkę tutaj. To są dwa dość niebezpieczne staki. No, ta biegaczka to whatever. I wtedy smok powinien mieć nawet niezłe obrażenia. Co prawda jest za oprawcą, to dość nieprzyjemne. Ile? dziewięćset. Nice. I topimy pancerz i dajemy zapłon. No to myk. To się może udać. Nawet. Tylko nie mogę się spieszyć z tym biciem jednostkami. Nie mogę podchodzić i dawać mu robocia, tak zwanego. Mm, prawdopodobnie przeskoczy mnie swoim bohaterem. To niedobrze, bo kolejny gniew za siedemset wyrwę. Smoka mi nie powinien przeskoczyć, co prawda. Dwa, trzy, okej. Czy mam jak bloknąć tego cyca? Hydrą będę musiał to zrobić. Także tu mogę zwaitować i tu na prostej za dwa, cztery uderzyć. Trójeczka, okej. Będę też musiał potem poszukać żywiołków jakichś. Może jakby ta szamanka została z tyłu, to tu kolejną kulkę, bo na centie mam żywioł. Ale raczej nie zostanie, nie da mi raczej tej kuli. Zbijno mu jeszcze troszkę tego szału. Pięciu z zapłonu, klasa! Szkoda tej jaszczurki, którą mi zostawi, bo jaszczurką to może nawet bym wyjechał. Dziewięć. Za cztery tylko, na minus laczku. Trzy, sześć, trzy, siedem. I ona mi tu wtedy nie wchodzi nawet. Ale na prostą wychodzę.
Czy ja chcę się z nim tak bić? I guess chcę. To jednak siedmiu mniej mi odda teraz. I tu mamy świetnego skosika. Ej, dobra, małe to obrażenia. Dosyć. Ja i tak biorę tego skosika. No nie, no ile ja mam tego minuslaczka? Dwa. Oj, tu kolejna duża bomba, pewnie w smoka. Tam mam trzy cele, to muszę tam kulkować teraz. To tylko jedna z zapłonu? Okej, prawie dwie. No dużo mnie łomocze, dużo. I tutaj to ja powinienem wyjść chyba. Żeby on nie dostawał żadnych skosików ani nic. Ciach. Znowu bedlaczek. I tu w tę stronę. Ciach. Dobrze, przeżyła, o to chodziło. Ależ moraluje. Na czwórce to nic dziwnego akurat. A tu po biegaczce było, okej. Pod szamankę chyba nie wyszedłem, ona ma piątkę. Trochę one-shoty dostaje i ta kulka to mało. Na pogrzebaczu jest woda. I to jest jedyny double target, więc walimy tu. Stroimy tego cyca nieco. czternastu z zapłonu! Łomatko. No gobolca to się boję. trzy trzy obrażenia. Dobijamy wiwernę w ten sposób, okej. Cent się wściekł. O, blisko może być w tej gierce, ale raczej nie będzie wygranej. Jednak dużo mnie śmiga bardzo. Zbiłem strzał z goba, więc prawdopodobnie w niego strzelamy. Ta, mimo wszystko go strzelę w łeb. Zawsze to jest mniej tych obrażeń z gniewu, zawsze to jest więcej z tego zapłonu. Kolejnych pięćdziesiąt gobów skosiłem, ale teraz co, siedem hydr? dziewięć. I zaraz mi tylko krowa zostaje, a tu cały cyklop, cały cent i cała szamanka. Ten gobas to też trochę jeszcze pożyje. Rizzlerki? Coś? Są rizzlerki w razie czego.
Już biję tą krowę. Szamanka dobija hydrę. To jest. Mam teraz znowu double target tam. A to znaczy, że tego cyklopa nie krzywdzę. A ten cyklop jest zdecydowanie niebezpieczny. Oprawca musi się dopalić po prostu sam. Defuj sobie. Dobra, teraz muszę zrobić kulkę tu. Niestety nie ma żywiołu. No ale trzeba po tej szamance też już bić. O, minus moral na wajszaniku. Trochę whatever akurat na nim. Jakbym mu nie zblokował takty, byłoby dużo gorzej, bo ta wiwerna by mi weszła w pierwszej, oprawca by mi wszedł w pierwszej, ty sobie defuj. Można szukać też jakiejś implozji potem w teorii. O Jezu, pięć. No i tutaj ten się naszołował, więc już tylko ośmiu padło z zapłonu. O, tylko sześciu z kontry. I cały czas ten minus teraz będzie dostawał po głowie. Tu na prostej szamankę, a to już nie będą wysokie liczby. I jeszcze moral. To jest ile? dwieście, trzysta, no trzysta pięćdziesiąt, coś takiego z tego gniewu. Braknie. I to wcale nie tak mało braknie. Całkiem sporo braknie. Okropny jest ten matchup, szczerze mówiąc. Dawaj tą szamankę jeszcze na bedlaczku. O, trzydzieści gołów z zapłonu to klasa akurat. Ile takim implo bijemy? pięć cyca! osiemdziesiąt centa. Dawaj go, bo on ma skosa tam. A tak to żeśmy go dobili. No może jakieś rizzlerki spróbować? Ale nie, bo to mi braknie jednego kasta dosłownie do tego. Pogoń goba. Kurwa, <laughs> nie o to chodziło. Aj, aj, aj. Teraz jest szansa, że mnie balista dobije. Nie, jeszcze żyjemy. Centaur mnie dobije. Bo ja teraz rzucam Rizzlerka. I ten cent tu zabije raczej. Nawet jak nie, to Shak-karukat zabija. Może jakbym spiął jakimś cudem empatię, ale to dowodzenie musiałbym dostać. A z dowodzeniem to ja pewnie bym kombaty jakieś próbował grać. A to było ciekawe. No w sumie ta i tak z gniewu go zabija.
Udało się jeszcze cyklopa położyć. Powiem tak, jakbym dostał dwa kasty z rzędu, spoko. Ale nie ma takich rzeczy. No nic. Spodziewany dosyć wynik, mimo że ta kulka była naprawdę mocna, a ten ork naprawdę nie był jakiś turbo dopakowany. Trudno. Cóż, to teraz zgodnie z umową idziemy grać drugą gierkę z drugim graczem, który mi się wtedy zgłosił, także dzięki wszystkim za obecność, łapka, subik, jakbyście mogli, to niezmiernie pomaga i do zobaczenia na następnym.